Witajcie na portalu Era Wodnika. Chyba wakacje. Tam się ukazało kilka filmów, których niektóre wydają mi się już znajome, chyba powtórki. A ja mam dla was taki. Każdy znajdzie się w towarzystwie sobie podobnych. Witajcie kochani. Kiedy w duszy wysycha miłość, to zwykle zastępuje ją strach i jego następstwa, które widzimy teraz wokół. Strach tłumi blask duszy, pozbawia woli i rozumu, degraduje do poziomu zwierzęcych instynktów, sprawiając, że istoty są łatwe do opanowania i posłuszne. Ale iskra w duszy nigdy nie gaśnie, zawsze istnieje możliwość ponownego jej rozpalenia, jeśli tylko tego chcemy. Siły pasożytnicze mogą karmić się naszym strachem, ale nigdy nie mogą całkowicie wchłonąć naszej duszy, o ile nie wyrazimy na to swojej zgody. To dlatego wokół nas jest taka ilość administracyjno-proceduralnych rytuałów, uzyskiwania dokumentów i pozwoleń na pobyt na ziemi. Każdy uczestnik wyraża zgodę z proponowanymi zasadami gry i raz po raz wplata się coraz głębiej w sieć kontroli i tłumienia przez Matrixa, pozwalając mu pod pretekstem przestrzegania prawa odgryzać kolejne kawałki swojej duszy. Strach jest strażnikiem broniącym przejścia na kolejny poziom świadomości i rozwoju. To on filtruje i prowadzi redystrybucję dusz na różnych warstwach rzeczywistości, gdzie każdy trafi do kompanii takich ludzi jak on sam. Strach sam w sobie jest iluzoryczny, ale może przyciągać scenariusze, których się boimy. Pozbycie się strachu aktywuje ukryte zasoby ducha, które posiada każdy z nas, dysponujący wolną wolą do przyjmowania lub nieprzyjmowania programów strachu narzuconych nam jako część naszej rzeczywistości. Nadszedł czas, abyśmy posłużyli się tą wolnością i dokonali wyboru polegającego na akceptowaniu narzuconej nam nowej normalności, cudzysłów, lub powiedzieć jej nie za pomocą wszelkich dostępnych środków. Dla każdego z nas cena takiego wyboru jest ściśle indywidualna. W niektórych przypadkach wystarczy tylko zignorowanie tego, ale zawsze jest wybór. To kolejna prawda, którą prawa, doktryny i naciski przez długie lata i wieki przed nami ukrywały. Od naszego podejścia do tego, co się teraz dzieje, zależy, na ile spełnią się ich plany.
Wszak nawet w warunkach strachu i podziałów każdy posiada moc ducha, wolność wyboru i wsparcie wyższych aspektów, które mogą zmienić dosłownie wszystko. Pierwsze zmiany zaczynają się od nas samych, a potem manifestują się w świecie. Jeden obudzi kilku, tych kilku obudzi wielu, a wielu obudzi wszystkich. Błogosławieństw wam wszystkim. Od wczoraj w przygotowaniu mam audycję Sawieliewa, który odpowiada na pytanie trucizn wokół nas. Postaram się to jako priorytet wpuścić. Tytuł będzie Człowiek wierzący nie otruje się. To jest biblijny cytat, bodajże z Mateusza. Wczoraj szukałem, nie pamiętam dokładnie. Zdrowia wam.